Rozmowa o 9:00.
Krzysztof Bałuk, witam. Moim gościem jest Anna Niemiec, naczelnik Wydziału do Spraw Komunikacji Społecznej, rzecznik prasowy Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wczoraj byłem w lesie, samochodów przy duktach leśnych sporo. Myślałem, że będą grzyby, ale w wielu tych miejscach, w których zwykle bywają, nie było. Sucho jest w lesie jeszcze, tak?
Tak, jest bardzo sucho, jak na tę porę roku. W dalszym ciągu utrzymujemy dyżury pożarowe. A co do pojazdów w lesie, no niestety, borykamy się z tym problemem nie od dziś. To są samochody, to są motocykle, to są kłady, to są krosy. Nie wiem, przy jakich drogach pan redaktor zauważył, ale niektóre drogi leśne są udostępnione do ruchu, ale zaznaczam do ruchu, a nie do parkowania. Nie do parkowania. Mamy specjalne miejsca parkingowe, na których można parkować, natomiast nie wolno zastawiać dróg w lesie pojazdami.
No i widziałem też motocyklistów, którzy ścigali się na tych duktach leśnych.
No niestety, to jest bardzo duży problem.
To małe kary są za to?
No 500 zł to jest tak na dzień dobry. No i teraz należy rozważyć, czy ta wątpliwa przyjemność <laughs> może tyle kosztować. Ale to jest bardzo ważny temat. Ja myślę, że nawet nie na jedną audycję. Ja bym chciała tutaj zaapelować przede wszystkim do rodziców, którzy kupują swoim pociechom takie motocykle crossowe, nie zastanawiając się, gdzie właściwie ten motocykl może się poruszać, bo ani po drodze publicznej, ani po lesie. Czyli pytanie.
No i przy tej szybkości to ryzyko rzeczywiście jest dosyć duże, tym bardziej, że no, zwierzęta też mogą ucierpieć
Bardzo. No dokładnie, oczywiście.
z powodu nawet hałasu, który ten motocykl powoduje. Ale wróćmy teraz do grzybów. Jak czytałem, jest ponad 1000 gatunków grzybów jadalnych. To jest, no, trudno by było takiego mieć znawcę, który by te wszystkie grzyby rozróżniał, które nadają się do jedzenia, które nie.
Mówimy oczywiście o Polsce.
Tak, tylko o Polsce.
Tak, tylko o Polsce, tak. 1000, ja nawet ostatnio wyczytałam w takiej właśnie ciekawej publikacji grzyby polskich lasów, że jest 1400, ale tutaj to są również huby i takie grzyby mikro, czyli takie poniżej 5 milimetrów średnicy, więc to już rzeczywiście tylko dla fachowców. Natomiast my tradycyjnie zbieramy te grzyby, które znamy, więc chciałabym poznać osobę, która zna te 1000 jadalnych grzybów w Polsce.
No tak, ale teraz jakie grzyby dominują? Bo to o każdej porze roku inne grzyby możemy zbierać, tak?
Tak. Tak, no na pewno kanie. Kanie są takimi,
Dosyć ryzykowne grzyby.
no jak się dobrze pozna, to myślę, że dosyć łatwo je rozróżnić od innych tych właśnie trujących, czy muchomora sromotnikowego. Przede wszystkim kania ma ten trzonek pusty w środku, czyli tak jak rurka, jak się przełamie, taką bulwę, rurkę, przesuwający się pierścień. To są takie podstawowe cechy, ale oczywiście jeżeli ktoś nie jest pewien, to powinien zostawić w lesie.
No ale jak to się dzieje w takim razie, że co jakiś czas mamy komunikat, że się tym muchomorem sromotnikowym osoby właśnie zatruły, mimo to, że mieszkają na wsi i zbierają co roku grzyby?
Tak, tak. No to jest, powiedziałabym, rutyna, gubi nas rutyna. Tak, oczywiście to jest na pewno kania. Jesteśmy pewni wtedy, kiedy zbieramy w tym samym miejscu od lat, prawda? Kiedy już mieliśmy do czynienia z tym grzybem wcześniej, ale gubi nas rutyna i to na przykład, że dzisiaj niczego nie znaleźliśmy, jest ta jedna, jedyna kania.
<laughs> Piękne borowiki też się pojawiły. Borowiki też są borowiki amerykańskie, które ponoć tak trochę zasiedlają nasze lasy dosyć mocno, wgryzając się.
Tak, tak. Inwazja. Tak, no to jest przykład właśnie gatunków inwazyjnych, gatunków obcych, które nie tylko grzyby, jest wiele innych na przykład zwierząt, sławny szop pracz teraz właśnie jest taka kampania dotycząca szopa pracza. Ale tutaj mogłabym zaapelować na antenie do radiosłuchaczy. Często bardzo widzimy, że w lesie pojawiają się odpady z ogrodów. W ogrodach mamy tuje, mamy inne gatunki obce nam, prawda? Przycinamy żywopłot. No nie jest to nagminne, ale bardzo, no ostatnio na Jędrzychowie widziałam bardzo piękne ogrodzenie, piękny dom. No już nie było siły, żeby zebrać te odpady i wyrzuca się je przez płot do lasu. No i tam są inne grzyby, tam są inne organizmy i one wnikają do lasu. I potem dziwimy się, że to jakieś właśnie bardzo dziwne grzyby się pojawiają, bardzo dziwne rośliny w lesie, a to jest właśnie to.
Ile tych grzybów możemy zebrać? Czy jest jakieś ograniczenie? Bo niedawno pojawiło się na jednej ze stron internetowych zdjęcie pana, który kilkanaście skrzynek tych grzybów nazbierał i oczywiście spotkał się z ostrą krytyką internautów.
No myślę, że to słusznie, też bym skrytykowała. Być może to była taka inscenizacja przy skupie grzybów, bo to też tak mogło być, <laughs> prawda? Ale nie popieram takich działań. No, sama też zbieram grzyby i wiem, że następnym etapem po zbiorze jest ich oczyszczenie i przerobienie. Chciałabym zobaczyć zdjęcie, na którym ten pan czyści te grzyby, a potem je przerabia.
Ale jest jakieś ograniczenie prawne, bo w Niemczech na przykład można tylko jedną kobiałkę zebrać i tam ponoć pilnują straże leśne tego faktu i sprawdzają, <laughs> ile tych grzybów osoby, które tam zbierają, zebrały.
Nie. Mhm. No więc tak, grzybobranie to jest u nas sport narodowy. Więc gdyby takie ograniczenie weszło, pierwsze, my jako leśnicy bylibyśmy największym wrogiem społeczeństwa, prawda? <laughs> Ale to taki żart. Nie ma takich ograniczeń. Mówimy tylko o tym, że to jest na potrzeby własne. Więc jeżeli ten pan, który pokazał tyle grzybów, ma tak wielkie potrzeby, no to dziwi mnie to. Na potrzeby własne to jest tyle, ile możemy sami zjeść. Natomiast przerobić, zjeść, obdarować kogoś. Natomiast są skupy grzybów i to już jest komercyjna działalność.
I wtedy jest to ograniczenie, czy też nie ma, tak?
Też nie ma, ale już gdyby ta firma chciała prowadzić zbiór grzybów jakiś tam powiedzmy, żeby finansować ten zbiór grzybów, to już musiałaby z nami zawierać umowy.
Jeżeli chodzi natomiast o taką sprawę jak zwierzęta, które w tym czasie no, mają problem, prawda? Bo gdziekolwiek pojedziemy do lasu, to są ludzie, którzy poszukują, jak pani powiedziała, sport narodowy Polaków, poszukują tych grzybów. Co ze zwierzętami? One mają miejsce i przestrzeń do schowania się przed inwazją ludzi w lesie?
No ja myślę, że te zwierzęta już się przyzwyczaiły do tego, że są pewne okresy i potrafią się schronić, ale jest to na pewno z uszczerbkiem dla ich funkcjonowania. Nadmienię jeszcze, że wrzesień to jest okres rykowiska, czyli okresu godowego jelenia. Więc na pewno jest to ograniczenie swobody tego rykowiska dla jeleni.
A jeżeli chodzi o czystość, czy zostawiamy po sobie, bo były przez lata, mówiliśmy o tym, że grzybiarze niestety nie wszyscy zachowują się porządnie i pozostawiają po sobie sporo odpadów. Teraz się to zmieniło, bo wczoraj jak byłem właśnie w lesie, to nie widziałem za bardzo, żeby po sobie ktokolwiek coś pozostawiał.
Mamy taką nadzieję. Bardzo dużo pieniędzy, to są miliony, wydajemy na zbiór i utylizację śmieci. Ostatnio taką akcję rozpoczęliśmy właśnie redukcji tych koszy na śmieci w lasach, żeby ludzie zabierali z sobą te śmieci, czyli tą butelkę z napojem, jeżeli pełną przyniosą do lasu, to niech tą pustą zabiorą z sobą do domu. Być może odniesie to jakieś efekty, czekamy jeszcze. No i duże szanse wiążemy z kaucyjnością, która ma teraz się w Polsce pojawić.
Wprowadziliście pewnego rodzaju eksperyment, mianowicie na niektórych parkingach leśnych polikwidowaliście kosze na śmieci. Idea była taka, żeby po prostu te śmieci nie zostawiać, bo to prowokuje do zostawiania przez kolejne osoby, tak?
Tak. Tak. To jest na razie eksperyment. Na razie to jest w fazie edukacji społeczeństwa. Obserwujemy, co się dzieje. Niektórzy to rozumieją, a niektórzy po prostu tradycyjnie wyrzucają, zostawiają po sobie.
Będzie kontynuowany ten eksperyment? Będą państwo tak robili?
Tak. Tak, wiemy, że już w niektórych parkach narodowych takie przedsięwzięcie jest organizowane i my też będziemy próbowali to kontynuować.
Na zakończenie jeszcze kilka uwag, bo jak pani powiedziała, jest sucho w lesie, jest zagrożenie pożarowe, powstają zalążki pożarów, które musicie gasić?
Tak, cały czas utrzymujemy dyżury pożarowe. Dyżury pożarowe to jest od godziny 9 do godziny do zmroku. Dyżurni siedzą w punktach alarmowo-dyspozycyjnych w nadleśnictwach i czekają na informacje z wieży. Na wieży jest obserwator. Jeżeli zauważy dym, to wtedy cała akcja się rozpoczyna. Jest sprawdzanie, potem ewentualnie gaszenie. Także apeluję bardzo o ostrożność.
Wykorzystujecie także drony do obserwacji?
Drony, mamy czarterowane też samoloty.
Czyli to wszystko jest pod kontrolą, tak?
Tak.
No i chyba także jest sporo tych kamer w lesie zainstalowanych właśnie na niepokornych kierowców czy rajdowców motocyklowych.
Tak. Tak, stosujemy właśnie kamery, mamy nagrania, także to nie jest tak, że można bezkarnie sobie w tym lesie zaparkować, przejechać. Może się pojawić w niedługim czasie korespondencja z listem zapraszającym do nadleśnictwa.
Grzyby będą jeszcze?
Będą.
Wysyp kiedy? Ma pani jakieś <laughs> wiedzy?
No to powiem tak, żeby grzyby obrodziły, musi być przede wszystkim wilgotno, cicho, czyli raczej wiatru nie. No i dosyć ciepło, bo to są warunki do rozwoju grzybów. Także myślę, że jeszcze taki nastąpi okres.
Czekamy w takim razie, trzymamy za słowo.
Tak.
Dziękuję bardzo. Anna Niemiec, naczelnik Wydziału do Spraw Komunikacji Społecznej, rzecznik prasowy Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze, była moim gościem. Dziękuję.
Dziękuję, Daszbur.
Rozmowa o 9:00.